Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. W tym krótkim filmie przybliżę wam sylwetkę Marcelli, jednej z ważniejszych postaci niezależnych w D L C do Fallout trzy pod tytułem Point Lookout. Miłego oglądania! Marcella była chrześcijańską misjonarką. Wychowała się i wykształciła w Kościele Drogi, kompleksie świątynnym znajdującym się na zachód od wspólnoty. Powstał on po Wielkiej Wojnie, a jego celem było szerzenie wiary w Boga Ojca. Gdy dorosła, udała się na pustkowia, by jako wędrowny misjonarz głosić Słowo Boże. Jej drugorzędnym celem było odzyskiwanie chrześcijańskich relikwii utraconych w trakcie Wielkiej Wojny. Gdy zrobiła we wspólnocie co tylko mogła, wyruszyła na wschód. Od karawaniarzy słyszała plotki o miejscu zwanym Dziurą. W przyszłości planowała odwiedzić to miejsce. Ostatecznie powróciła w okolice Bostonu, skąd też na pokładzie łodzi udała się na stołeczne pustkowia. Dotarła do Rivet City, gdzie przełamała się opłatkiem z ojcem Cliffordem. Następnie wsiadła na posępną księżną, która zabrała ją na południe, do Point Lookout w stanie Maryland. Na miejscu rozbiła obóz w dawnym punkcie pomocy ofiarom nowej plagi. Postanowiła wnikliwie przyjrzeć się ludziom z bagien oraz lokalnemu plemieniu. Starała się głosić wśród nich słowa Biblii oraz pomagać w miarę możliwości. Kobieta uważała, że ci ludzie byli po prostu zagubionymi duszami. Gdy spotkała Obadiaha Blackhalla, wyczuła od niego mroczną aurę. Postanowiła zbadać związek pomiędzy nim a pogańskim kultem ludzi z bagien oraz tajemniczą księgą Krivbeknih. Była ona ogromnym źródłem zła. Blackhall wierzył, że przeprowadzony za jej pomocą rytuał da mu moce zahaczające o czarną magię. Kobieta zapytana o Obadiaha odpowiada, że jest on dobrym człowiekiem, nad którym wisi klątwa mrocznej przeszłości jego rodziny. Marcella prosi samotnego wędrowca, by zabrał księgę na stołeczne pustkowia, do budynku Dunwich i zniszczył ją za pomocą energii tajemniczego obelisku. Jeśli nasz bohater odnajdzie Krivbeknih, zastanie Marcellę martwą w namiocie. Blackhall wynajął troje najemników, by ci zabili kobietę. W przypadku, gdy nie angażujemy się w wykonanie zadania Mroczne Serce Blackhallów, Mroczna Księga nigdy nie trafia w jej ręce, a co za tym idzie, przeżywa ona wydarzenia z gry. I to koniec jej historii, tak jak i tego filmu. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!